Kongregacja do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. Radujcie się. Z nauczania papieża Franciszka. List Kongregacji Instytutów Życia Konsekrowanego. Część druga. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem. Cytat z Księgi Izajasza, rozdziału 40. Wsłuchując się. Ze specyficzną stylistyką, którą odnajdziemy jeszcze w dalszych tekstach, obudźcie się, obudźcie się, przepowiadanie w drugiej części Izajasza apelują o pomoc dla deportowanych Izraela, który skłania się do zamknięcia się w pustce przegranej pamięci. Kontekst historyczny odnosi się w sposób jasny do przedłużającego się okresu deportacji ludu do Babilonii z całym wynikającym z tego upokorzeniem, z poczuciem niemocy i braku możliwości wyjścia z niewoli. Jednakże rozpad Imperium Asyryjskiego pod naciskiem wyłaniającej się nowej potęgi perskiej, kierowanej przez wschodzącą gwiazdę Cyrusa, rodzi w proroku intuicję, że mogłoby dojść do nieoczekiwanego wyzwolenia. I tak będzie. Prorok pod wpływem Bożego natchnienia głosi publicznie tę możliwość, interpretując wydarzenia polityczne i militarne jako tajemnicze działania Boga poprzez Cyrusa oraz ogłasza bliskie wyzwolenie i powrót do ziemi ojców. Słowa, których używa Izajasz, pocieszajcie, przemawiajcie do serca, znajdujemy z pewną częstotliwością w Starym Testamencie, a szczególne znaczenie mają te zwroty w dialogach, w których mowa o czułości i uczuciu. Jak wtedy, gdy Rut uznaje, że Booz pocieszył ją i przemówił do jej serca, albo na sławnych stronach Ozeasza, który oświadcza swej kobiecie Gomer, że przywoła ją na pustynię i będzie mówił do jej serca w nowej porze wierności. Są też jeszcze inne podobne strony. Dialog Sychema, syna Hamora, zakochanego w Dinie, czy też Lewity z Efraim, który mówi do konkubiny, która go pozostawiła. Chodzi o język, który trzeba interpretować w perspektywie miłości, a nie zachęty. Chodzi o połączenie działania i słów delikatnych i podnoszących na duchu, ale przywołujących uczuciowy związek z Bogiem, poślubionym Izraelowi. To pocieszenie powinno być objawieniem, epifania, wzajemnej przynależności, grą intensywnej empatii, wzruszenia i życiowych więzów. To nie są słowa powierzchowne i przesłodzone, ale miłosierdzie i głęboka troska, ucisk, który daje siłę i pełna cierpliwości bliskość, aby odnaleźć drogi zaufania.
Nieść ucisk Boga. Dzisiaj ludzie potrzebują z pewnością słowa, ale przede wszystkim pragną, abyśmy świadczyli o miłosierdziu, o czułości Pana, rozgrzewającej serce, budzącej nadzieję, pociągającej ku dobru. Radość niesienia Bożego pocieszenia. Papież Franciszek zawierza osobom konsekrowanym tę misję – odnaleźć Pana, który nas pociesza jak matka i pocieszać lud Boży. Z radości spotkania z Panem i z Jego powołania wypływa służba Kościołowi, misja. Nieść mężczyznom i kobietom naszych czasów pocieszenie Boga, świadczyć o Jego miłosierdziu. W wizji Jezusa pocieszenie jest darem Ducha, Parakleta, pocieszyciela, który pociesza nas w doświadczeniach i zapala na nowo nadzieję, która nie zawodzi. W ten sposób pocieszenie chrześcijańskie staje się osłodą, zachętą, nadzieją. Jest działającą obecnością Ducha. Owocem Ducha, a owocami Ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wierność, łagodność, panowanie nad sobą. W świecie, w którym jest tyle braku zaufania, zniechęcenia, depresji, w kulturze, w której mężczyźni i kobiety ulegają kruchości i słabości, indywidualizmowi i interesom osobistym, oczekuje się od nas, że wniesiemy zaufanie w możliwość istnienia prawdziwego szczęścia, nadziei opartej nie tylko na własnych talentach, zaletach czy wiedzy, ale na Bogu. Wszystkim jest dana możliwość spotkania Go, wystarczy szukać Go szczerym sercem. Mężczyźni i kobiety naszych czasów oczekują słów pocieszenia, bliskości, przebaczenia i prawdziwej radości. Jesteśmy powołani do niesienia wszystkim ucisku Boga, który pochyla się nad nami z czułością Matki. Osoby konsekrowane mają być znakiem pełnego człowieczeństwa. Pochylając się w geście pocieszenia, mają ułatwić dostęp do łaski, a nie być kontrolerami łaski. Czułość dobrze nam robi. Jako świadkowie komunii, mimo naszych sposobów myślenia i naszych ograniczeń, jesteśmy więc powołani do tego, aby nieść uśmiech Boga, a braterstwo jest pierwszą i najbardziej wiarygodną Ewangelią, którą mamy do opowiedzenia. Prosi się nas o humanizowanie naszych wspólnot. Pielęgnujcie przyjaźń między sobą, życie rodzinne, miłość między wami.
Niech klasztor nie będzie czyśćcem, ale rodziną. Problemy są i będą, ale tak jak w rodzinie trzeba szukać rozwiązań z miłością. Nie niszczyć wspólnoty, rozwiązując problemy, nie współzawodniczyć. Pielęgnować życie wspólne, ponieważ gdy we wspólnocie jest jak w rodzinie, Duch Święty jest pośród nas. Zawsze z wielkim sercem. Przechodzić nad problemami, nie chwalić się, znosić wszystko, uśmiechać się z całego serca, a znakiem tego będzie radość. Radość umacnia się w doświadczeniu braterstwa jako miejscu teologalnym, gdzie każdy jest odpowiedzialny za wierność Ewangelii i za wzrastanie każdego. Kiedy wspólnota karmi się tym samym ciałem i krwią Jezusa, gromadzi się wokół Syna Bożego, aby kierowana Słowem razem iść drogą wiary. Staje się jedno z Nim, wspólnotą w komunii, która doświadcza bezinteresownej miłości i świętuje wolna, radosna, pełna odwagi. Bratnia wspólnota bez radości to wspólnota wymierająca. Wspólnota bogata w radość jest prawdziwym darem z wysoka dla braci, którzy umieją o niego prosić i potrafią akceptować się nawzajem. Podejmują życie braterskie we wspólnocie, ufając w działanie Ducha Świętego. W czasach, w których fragmentaryczność myślenia przyznaje rację sterylnemu, masowemu indywidualizmowi, a słabość relacji powoduje rozpad i niszczenie ludzkiej troski, jesteśmy powołani do uczłowieczenia relacji braterstwa, aby promować komunię duchową i komunię serc na wzór ewangeliczny, ponieważ istnieje komunia życia między tymi, którzy należą do Chrystusa. Komunia, która rodzi się z wiary i która czyni Kościół w jego najgłębszej prawdzie. Komunią z Bogiem, rodzinną zażyłością z Bogiem, wspólnotą miłości z Chrystusem i z Ojcem w Duchu Świętym, przedłużającą się w braterskiej komunii. Dla papieża Franciszka szyfrem braterstwa jest czułość, czułość eucharystyczna, ponieważ czułość dobrze nam robi. Braterstwo będzie miało wielką siłę przyciągania. Braterstwo przy wszystkich możliwych różnicach jest doświadczeniem miłości, która przekracza konflikty. Bliskość jako towarzyszenie. Jesteśmy powołani do tego, aby wychodzić poza siebie na drodze adoracji i służby. Wyjść, aby szukać i znaleźć. Miejcie odwagę iść przeciw tej kulturze skuteczności i wykluczenia. Spotkanie i przyjęcie wszystkich, solidarność i braterstwo są tymi elementami, które czynią naszą cywilizację prawdziwie ludzką.
Bądźcie sługami komunii i kultury spotkania. Chciałbym wam to powtarzać niemal natrętnie. I czyńcie to bez zarozumialstwa. Widmem, z którym trzeba walczyć, jest obraz życia zakonnego pojmowanego jako schronienie i pocieszenie wobec świata zewnętrznego, złożonego i trudnego. Papież wzywa nas do wyjścia z gniazda, aby żyć jak mężczyźni i kobiety naszych czasów i powierzać siebie samych Bogu i bliźniemu. Radość rodzi się z bezinteresowności spotkania. I radość spotkania z Nim, radość z Jego powołania prowadzi nas do tego, abyśmy się nie zamykali, ale otwierali. Prowadzi do służby Kościołowi. Święty Tomasz mówił, dobro rozszerza się, ale też radość rozszerza się. Nie bójcie się okazywać radości z tego, że odpowiedzieliście na powołanie Pana, na Jego wybór miłości i świadczyć o Jego Ewangelii w służbie Kościoła. Radość ta prawdziwa jest zaraźliwa, zaraża i każe iść naprzód. Wobec zaraźliwego świadectwa radości, pogody ducha, płodności, wobec świadectwa czułości i miłości, pokornego miłosierdzia bez przemocy, wielu czuje potrzebę przyjścia i zobaczenia. Wielokrotnie papież Franciszek wskazywał drogę przyciągania, zarażania jako drogę wzrastania Kościoła, drogę ewangelizacji. Kościół musi być pociągający. Obudźcie świat, bądźcie świadkami innego sposobu postępowania, działania, życia. Jest możliwe żyć inaczej na tym świecie, a ja oczekuję od was tego świadectwa. Zawierzając nam zadanie obudzenia świata, papież popycha nas na spotkanie z historiami współczesnych mężczyzn i kobiet w świetle dwóch kategorii pastoralnych, które zakorzenione są w nowości Ewangelii. Bliskość i spotkanie, dwa sposoby, poprzez które sam Bóg objawił się w historii aż do wcielenia. Na drodze do Emaus, jak Jezus z uczniami, przyjmujmy radość i cierpienia ludzi, dając im ciepło serca. Idźmy z czułością do zmęczonych, słabych, aby nasza wspólna droga miała w Chrystusie światło i sens. Nasza droga musi dojrzewać do duszpasterskiego ojcostwa, do duszpasterskiego macierzyństwa. Jest rzeczą smutną, gdy ksiądz nie jest ojcem swej wspólnoty, a siostra nie jest matką tych wszystkich, z którymi pracuje. Jest to problem. Dlatego mówię wam, korzeniem smutku w życiu duszpasterskim jest właśnie brak ojcostwa i macierzyństwa, biorący się ze złego przeżywania konsekracji, która powinna prowadzić nas do płodności.
Niepokój miłości. Jako żywe ikony macierzyństwa i bliskości Kościoła idźmy do czekających na słowo pocieszenia, pochylając się z miłością macierzyńską i duchem ojcowskim nad ubogimi i słabymi. Papież wzywa nas, abyśmy nie prywatyzowali miłości, ale z niepokojem kogoś, kto szuka, szukali zawsze bez ustanku dobra drugiego, dobra kochanej osoby. Kryzys sensu przeżywany przez współczesnego człowieka, kryzys ekonomiczny i moralny społeczeństwa zachodniego i jego instytucji nie jest zjawiskiem przejściowym czasów, w których żyjemy, ale określa wyjątkowo znaczący moment historyczny. Jesteśmy więc powołani jako Kościół, aby wyjść ku peryferiom geograficznym, miejskim i egzystencjalnym, ku tajemnicy grzechu, cierpienia, niesprawiedliwości, nędzy, ku ukrytym zakamarkom duszy, gdzie każdy człowiek doświadcza radości i cierpień życia. Żyjemy w kulturze konfrontacji, fragmentaryczności, wykluczenia. Śmierć bezdomnego z powodu zimna nie jest ważną informacją, a jednak ubóstwo jest kategorią teologiczną, ponieważ Syn Boży zniżył się do tego, by chodzić naszymi drogami. Kościół ubogi dla ubogich zaczyna od tego, by iść do ciała Chrystusa. Jeśli idziemy do ciała Chrystusa, zaczynamy cokolwiek rozumieć. Rozumieć, co znaczy to ubóstwo, ubóstwo Pana. Żyć błogosławieństwem ubogich oznacza być znakiem, że trwoga samotności i ograniczeń została pokonana radością kogoś, kto jest naprawdę wolny w Chrystusie i nauczył się kochać. Podczas wizyty duszpasterskiej w Asyżu papież Franciszek postawił pytanie, z czego powinien wyzuć się Kościół, i odpowiedział: z każdego działania, które nie jest dla Boga, nie jest Boże. Z lęku przed otwieraniem drzwi i wyjściem na spotkanie z wszystkimi, szczególnie z najuboższymi, potrzebującymi, dalekimi, niczego nie oczekując. Pewnie nie po to, żeby zadusić się w tonącym świetle, ale żeby nieść odważnie światło Chrystusa, światło Ewangelii, także w ciemnościach, gdzie nic nie widać, gdzie nie można się potknąć. Wyzuć się z powierzchownego spokoju, który dają struktury, z pewnością potrzebne i ważne, ale które nie mogą nigdy zasłaniać tej jedynej prawdziwej mocy, którą mają w sobie, mocy Bożej. To On jest naszą siłą.
Brzmi dla nas jak zaproszenie to nie bójcie się nowości, którą Duch Święty czyni w nas. Nie bójcie się odnowy struktur. Kościół jest wolny, prowadzi go Duch Święty. Tego właśnie uczy nas Jezus w Ewangelii. Wolności potrzebnej, aby ciągle odnajdywać nowość w Ewangelii w naszym życiu, a także w strukturach. Wolności wyboru nowych bukłaków dla tej nowości. Jesteśmy zaproszeni, aby być mężczyznami i kobietami zuchwałymi, gotowymi do pójścia w sytuacje graniczne. Nasza wiara nie jest wiarą laboratorium, ale wiarą drogą, wiarą historyczną. Bóg objawił się jako historia, a nie jako kompendium abstrakcyjnych prawd. Nie trzeba wznosić granic w swoim domu, ale żyć w sytuacjach granicznych i mieć odwagę. Obok wyzwania, jakie stanowi błogosławieństwo ubogich, papież zachęca nas do pójścia ku granicom ludzkiej myśli i kultury, do promowania dialogu także na poziomie intelektualnym, aby dać podstawy nadziei na bazie kryteriów etycznych i duchowych, stawiając pytania o to, co jest dobre. Wiara nigdy nie ogranicza przestrzeni rozumu, ale otwiera go na integralną wizję człowieka i rzeczywistości oraz broni przed niebezpieczeństwem zredukowania człowieka do materiału ludzkiego. Kultura, powołana do tego, aby służyć ludzkości w każdych warunkach, jeśli jest autentyczna, otwiera niezbadane ścieżki, kroczy tymi, które pozwalają oddychać nadzieją, umacnia sens życia, troszczy się o wspólne dobro. Dzięki autentycznemu procesowi kulturalnemu wzrasta integralna humanizacja, kultura spotkania i relacji. To jest właśnie chrześcijański sposób promowania dobra wspólnego, radości życia. I tutaj zbiegają się wiara i rozum, wymiar religijny z różnymi aspektami kultury ludzkiej, sztuką, nauką, pracą i literaturą. Autentyczne poszukiwania w dziedzinie kultury spotykają się z historią i otwierają drogę do poszukiwania oblicza Boga. Miejsca, w których opracowuje się i komunikuje wiedzę, są także miejscami, w których tworzy się kultura bliskości, spotkania i dialogu, rezygnując z obrony, otwierając drzwi, budując mosty. Do refleksji. Świat jako globalna sieć, która łączy nas wszystkich, w której żadna tradycja lokalna nie może pretendować do monopolu prawdy, gdzie technologie generują skutki dotykające wszystkich, rzuca ciągle na nowo wyzwanie Ewangelii i tym, którzy żyją życiem według Ewangelii.
Papież Franciszek w tym kontekście historycznym proponuje, poprzez wybory i sposób życia, żywą hermeneutykę dialogu Bóg-świat. Wprowadza nas w styl mądrościowy, który zakorzeniony w Ewangelii i w eschatologii ludzkości odczytuje pluralizm, szuka równowagi, zaprasza do podjęcia odpowiedzialności za zmiany, aby coraz lepiej przekazywać prawdę Ewangelii, poruszając się w ograniczeniach i okolicznościach. Każdy z nas, świadomy tych ograniczeń, staje się dla słabych słabym, wszystkim dla wszystkich. Jesteśmy zaproszeni o troskę o dynamikę owocności, a nie po prostu do administrowania, aby przyjąć wydarzenia duchowe obecne w naszych wspólnotach i w świecie, poruszenia łaski, które Duch sprawia w każdej osobie postrzeganej jako osoba. Jesteśmy wezwani do tego, aby zaangażować się w zmianę struktur, w których nie ma życia, aby mówić o człowieczeństwie naznaczonym przez Chrystusa i nigdy nieodkrytym do końca w językach i w sposobach. Papież Franciszek wzywa nas do mądrości, która jest znakiem i zdolnością konsekrowanych do poruszania się według Ewangelii, do działania i wybierania zgodnie z Ewangelią, nie gubiąc się wśród różnych sfer życia, języków, relacji, zachowując sens odpowiedzialności tego, co nas łączy, skończoności naszych ograniczeń, nieskończoności sposobów, w jakich wyraża się życie. Serce misyjne to jest serce, które poznało radość zbawienia w Chrystusie i dzieli się tym jako pocieszeniem. Wie, że On sam musi wzrastać w zrozumieniu Ewangelii i w rozeznawaniu ścieżek ducha, ale nie rezygnuje z możliwego dobra, choć ryzykuje ubrudzenie się błotem z ulicy. Przyjmijmy troskę papieża, który proponuje nam spojrzenie na nas samych i na świat oczyma Chrystusa i wzbudzenie w sobie niepokoju. Pytania papieża Franciszka. Pragnąłem powiedzieć wam jedno słowo, tym słowem jest radość. Zawsze tam, gdzie są osoby konsekrowane, klerycy, zakonnice i zakonnicy, młodzież, tam jest radość, zawsze jest radość. Jest to radość świeżości, radość pójścia za Chrystusem, radość, którą nam daje Duch Święty, a nie radość świata. Jest radość, ale gdzie rodzi się radość? Spojrzyj w głąb Twego serca, spojrzyj w głąb siebie samego i zapytaj się, czy masz w swym sercu pragnienie czegoś wielkiego, czy też masz serce czymś uśpione. Twoje serce zachowało niepokój poszukiwania, czy też pozwoliłeś przytłoczyć się rzeczami, które prowadzą do uwiądu. Bóg na ciebie czeka, szuka cię. Co mu odpowiesz? Zdajesz sobie sprawę z takiej sytuacji swej duszy, a może śpisz? Wierzysz, że Bóg czeka na ciebie, czy też prawdy są dla ciebie tylko słowami?
Jesteśmy ofiarami kultury tymczasowości. Chciałbym, abyście o tym pomyśleli, w jaki sposób mogę być wolny, wolna od tej kultury tymczasowości. Zapytajmy siebie, czy jestem zaniepokojony o Boga, o głoszenie Go, o to, by był poznany. Czy też absorbuje mnie ta światowa duchowość, która popycha do robienia wszystkiego z miłości do siebie samego. My, konsekrowani, myślimy o interesach osobistych, o funkcjonowaniu naszych dzieł, o karierze. Ach, o tylu rzeczach możemy myśleć. Zadomowiłem się, jeśli tak można powiedzieć, w życiu chrześcijańskim, w moim życiu kapłańskim, w moim życiu zakonnym, w moim życiu wspólnotowym, czy też zachowuję siłę niepokojenia się o sprawy Boże, o Jego Słowo, które prowadzi mnie do wyjścia na zewnątrz do innych. Co z naszym niepokojem o miłość? Wierzymy w miłość Boga i innych? Czy jesteśmy w tej kwestii nominalistami? Nie w sposób abstrakcyjny, nie tylko w słowach, ale w stosunku do konkretnego brata czy siostry, których spotykamy, którzy są blisko nas. Czy pozwalamy, aby ich potrzeby zaniepokoiły nas? Czy pozostajemy zamknięci w nas samych, w naszej wspólnocie, która czasem jest dla nas wspólnotą wygody? To piękna droga, droga świętości. Nie mówić źle o innych. Ale ojcze, są problemy. Powiedz to przełożonemu, powiedz to przełożonej, powiedz to biskupowi, który może pomóc. Nie mów temu, kto nie może nic zrobić. Braterstwo jest sprawą poważną. Powiedz mi, mówiłbyś źle o twojej matce, o ojcu, o twych braciach? Nigdy. A dlaczego to robisz w życiu konsekrowanym, w seminarium, w życiu kapłańskim? Tylko to. Myślcie, pomyślcie. Braterstwo, miłość braterska. U stóp krzyża Maryja jest kobietą boleści, a jednocześnie pełnym czułości oczekiwaniem na spełnienie się tajemnicy większej niż cierpienie. Wydaje się, że naprawdę wszystko się skończyło, wszelka nadzieja zgasła. Ona także w tym momencie, pamiętając o obietnicach zwiastowania, mogłaby powiedzieć: nie spełniły się, zostałam oszukana. Ale nie powiedziała tego. I ona właśnie, błogosławiona, ponieważ uwierzyła, widzi, jak z tej wiary rodzi się nowa przyszłość i oczekuje z nadzieją Bożego jutra. Myślę czasem, czy my potrafimy oczekiwać na to Boże jutro, czy też chcemy tylko naszego dziś? Dla niej to Boże jutro było światłem poranka paschalnego, tego pierwszego dnia tygodnia. Dobrze nam robi myślenie w kontemplacji o tym uścisku syna i matki.
Jedyną lampką palącą się w grobie Jezusa była nadzieja Matki, będąca w tym momencie nadzieją całej ludzkości. Pytam sam siebie i was, czy w klasztorach nadal świeci się ta lampka? Czy w klasztorach oczekujemy Bożego jutra? Niepokój miłości kieruje nas do wyjścia na spotkanie drugiego człowieka, nie oczekując, że to on okaże swoje potrzeby. Niepokój miłości udziela nam daru duszpasterskiej owocności i każdy z nas powinien się zapytać, jaka jest moja płodność duchowa, moja płodność duszpasterska. Autentyczna wiara zakłada zawsze głębokie pragnienie przemiany świata. Oto pytanie, które powinniśmy sobie postawić. Czy my także mamy wielkie wizje i pragnienia? Czy jesteśmy śmiali i odważni? Czy nasze marzenia są wysokiego lotu? Czy pożera nas gorliwość? Czy jesteśmy raczej przeciętni i zadawalamy się naszymi pragnieniami apostolskimi przygotowanymi w laboratorium? Bądź pozdrowiona, Matko Radości. Raduj się, pełna łaski. Pozdrowienie anielskie jest zaproszeniem do radości, do radości głębokiej, głosi koniec smutku. Jest pozdrowieniem, które wyznacza początek Ewangelii dobrej nowiny. Przy Maryi radość rozprzestrzenia się. Syn, którego nosi w łonie, jest Bogiem radości, radości, która zaraża, wciąga. Maria otwiera na oścież drzwi serca i biegnie do Elżbiety. Radosna, ponieważ może spełnić swe pragnienia, delikatna w obowiązkach, troskliwa w radości, biegnie z pośpiechem przez góry, gdzie jeśli nie ku szczytom mogła biec ta, która była pełna Boga, biegnie z pośpiechem, aby nieść światu radosną nowinę, aby nieść wszystkim przeogromną radość, że przyjęła do swego łona Jezusa Pana. Z pośpiechem. Nie chodzi tylko o szybkość, z jaką Maryja się porusza. To słowo mówi nam o sumienności, o pełnym troski pietyzmie, z jakim podejmuje tę podróż, o jej entuzjazmie. Oto ja, służebnica Pańska. Służebnica Pana biegnie z pośpiechem, aby stać się sługą ludzi. W Maryi jest cały Kościół idący razem, w miłości kogoś, kto idzie ku słabszemu, w nadziei kogoś, kto wie, że będzie miał towarzysza w swej drodze i w wierze kogoś, kto ma specjalny dar dzielenia się z innymi.
W Maryi każdy z nas, naglony przez Ducha, przeżywa swoje powołanie do tego, by iść. Gwiazdo nowej ewangelizacji, pomóż nam zajaśnieć świadectwem komunii, służby żarliwej i ofiarnej wiary, sprawiedliwości i miłości do ubogich, aby radość Ewangelii dotarła aż po krańce ziemi i żadne peryferie nie zostały pozbawione jej światła. Matko żywej Ewangelii, źródło radości dla maluczkich, módl się za nami. Amen. Alleluja. Rzym, 2 lutego 2014 roku, święto Ofiarowania Płońskiego. Podpisali kardynał João Braz de Aviz, prefekt, arcybiskup José Rodríguez Carballo, sekretarz. Deo gratias.